Córka sprzątaczki odbiera telefon z Niemiec i ratuje największy kontrakt milionera C E O. dwadzieścia sekund. Tyle wystarczyło dwunastoletniej Zofii Kowalczyk, żeby uratować kontrakt wart pięćdziesiąt milionów złotych. dwadzieścia sekund rozmowy telefonicznej, podczas której przełożyła negocjacje z niemieckiego na polski, nie wiedząc, że każde jej słowo decyduje o przyszłości całej firmy. dwadzieścia sekund, które zmieniły życie jej matki, milionera C E O i dwustu pracowników. Ale zacznijmy od początku. Biuro Nowak Technologies, wieżowiec przy rondzie O N Z w Warszawie. Środa, trzynasta trzydzieści. Tomasz Nowak, czterdziestoletni C E O firmy technologicznej wartej trzysta milionów złotych, siedział przy biurku, patrząc na zegarek po raz setny. Za dziesięć minut miał nastąpić najważniejszy telefon w historii jego firmy. Przedstawiciele Schmidt G M B H z Berlina mieli zadzwonić, żeby sfinalizować kontrakt na dostawę oprogramowania pięćdziesiąt milionów złotych. Największy kontrakt, jaki kiedykolwiek negocjował. Wszystko było przygotowane. Dokumenty gotowe. Tłumacz na linii. Prawnicy w pogotowiu. Oprócz jednego problemu. Tomasz dostał wiadomość pół godziny temu. Jego tłumacz, pan Werner, miał wypadek samochodowy. Nic poważnego, no ale był w szpitalu. Nie mógł przyjść. Tomasz gorączkowo dzwonił do wszystkich agencji tłumaczeń w Warszawie. Wszystkie zajęte, wszyscy niemieccy tłumacze byli zarezerwowani na inne spotkania, konferencje, negocjacje. Nie było nikogo, a telefon z Niemiec miał nadejść za dziewięć minut. Panie Nowak, powiedziała jego asystentka Monika, wchodząc do biura. Próbowałam wszystkich. Nikt nie jest dostępny w tak krótkim czasie. Tomasz oparł głowę na dłoniach. Ten kontrakt był kluczowy. Bez niego firma stałaby w miejscu. Bez niego musiałby zwolnić połowę pracowników. Bez niego wszystko, nad czym pracował przez dziesięć lat, poszłoby na marne. A Schmidt G M B H był bardzo wymagającym klientem. Jeśli Tomasz nie odebrał telefonu, jeśli nie mógł prowadzić negocjacji profesjonalnie, kontrakt poszedłby do konkurencji. Jest jeszcze osiem minut, powiedziała Monika cicho. Może... I wtedy drzwi do biura otworzyły się. Weszła Małgorzata Kowalczyk i sprzątaczka. Pracowała w budynku od pięciu lat. Cichą, skromną kobietą. Zawsze punktualna, zawsze uprzejma.
Większość ludzi w biurze nawet nie znała jej nazwiska. Przepraszam, powiedziała Małgorzata, patrząc na Tomasza i Monikę, ale słyszałam, że jest problem z niemieckim tłumaczem. Tomasz spojrzał na nią zdziwiony. Sprzątaczka słyszała ich rozmowę? Tak, odpowiedział ostrożnie, ale to nie twoja sprawa. Przepraszam, musimy... Moja córka mówi po niemiecku, przerwała mu Małgorzata. Płynnie. Uczy się w szkole z rozszerzonym językiem niemieckim. Ma najlepsze oceny. Zawsze miała talent do języków. Tomasz patrzył na nią, jakby mówiła w obcym języku. Twoja córka? Ile ma lat? Dwanaście, odpowiedziała Małgorzata. Ale naprawdę dobrze mówi. Może, może mogłaby pomóc. Tomasz chciał odmówić. To było szalone. Dwunastoletnie dziecko? Przy negocjacjach wartych pięćdziesiąt milionów złotych? Niemożliwe. Ale spojrzał na zegarek siedem minut i nie miał żadnej innej opcji. Gdzie ona jest? Zapytał. Na dole, odpowiedziała Małgorzata. Czeka w holu. Ma dziś wolne popołudnie w szkole. Czasami przychodzi do mnie po lekcjach. Sprowadź ją, powiedział Tomasz szybko. Natychmiast. Zofia Kowalczyk miała dwanaście lat i była małą dziewczynką w szarej bluzie i dżinsach. Długie brązowe włosy związane w kucyk, duże oczy, w których widać było inteligencję. Gdy weszła do biura C E O, była wyraźnie przestraszona. Nigdy nie była w tak luksusowym miejscu. Wielkie mahoniowe biurko, widok na całą Warszawę przez ogromne okna. Wszystko wyglądało tak drogie, tak niedostępne. Cześć, Zofiu, powiedział Tomasz, próbując brzmieć uspokajająco. Twoja mama mówi, że świetnie mówisz po niemiecku. Zofia skinęła głową nieśmiało. Tak, uczę się od sześciu lat. Moja nauczycielka mówi, że mam dobry akcent. Dobrze, Tomasz spojrzał na zegarek. Pięć minut. Posłuchaj, za chwilę zadzwoni bardzo ważny telefon z Niemiec. Będę rozmawiał z panami z firmy o bardzo ważnej umowie, ale oni nie mówią po polsku, a ja nie mówię po niemiecku wystarczająco dobrze. Potrzebuję, żebyś tłumaczyła, kontynuował. Ja będę mówił po polsku, ty przetłumaczysz na niemiecki, oni odpowiedzą po niemiecku, ty przetłumaczysz na polski, rozumiesz? Zofia wyglądała na przerażoną. Ale, ale to brzmi bardzo ważne. Co jeśli zrobię błąd? Tomasz kucnął przy niej, patrząc jej w oczy. Zofiu, nie mam nikogo innego. Jesteś moją jedyną szansą. Wierzę, że dasz radę. Twoja mama wierzy. Tylko spróbuj, dobrze? Zofia spojrzała na matkę, która stała przy drzwiach. Małgorzata skinęła głową zachęcająco. Dobrze, wyszeptała Zofia. Spróbuję.
Tomasz posadził ją przy biurku, dał jej notatnik i długopis. Monika włączyła głośnik telefonu. I wtedy, dokładnie o trzynastej czterdzieści, telefon zadzwonił. Tomasz odebrał. Guten Tag, powiedział męski głos po niemiecku. Hier ist Herr Schmidt von Schmidt G m b H. Sprechen Sie Deutsch? Tomasz spojrzał na Zofię. Dziewczynka wzięła głęboki oddech. Dzień dobry, przetłumaczyła spokojnie. Tu pan Schmidt z firmy Schmidt G m b H. Czy mówi pan po niemiecku? Głos Zofii był spokojny, wyraźny, profesjonalny. Tomasz poczuł pierwszą iskierkę nadziei. Proszę powiedzieć, zaczął po polsku, że niestety nie mówię płynnie po niemiecku, ale mam tłumaczkę, która pomoże nam w rozmowie. Zofia przetłumaczyła bezpośrednio, jej niemiecki był płynny, bez wahania. Das ist kein Problem, odpowiedział pan Schmidt. Fahren wir fort. To nie problem, przetłumaczyła Zofia. Kontynuujmy. I tak zaczęła się najważniejsza rozmowa w życiu Tomasza Nowaka. Przez następne dwadzieścia minut rozmawiali o szczegółach kontraktu, o terminach dostaw, o cenach, o warunkach płatności, o gwarancjach. I przez te wszystkie dwadzieścia minut Zofia siedziała przy biurku, tłumacząc każde słowo. Małgorzata stała przy drzwiach, patrząc na córkę z niedowierzaniem. Monika robiła notatki, szczęka jej opadła, bo Zofia nie tylko tłumaczyła, tłumaczyła perfekcyjnie. Każdy termin techniczny, każda prawnicza fraza, każdy niuans. Czasami, gdy Tomasz używał słowa, którego nie był pewien, jak wyrazić profesjonalnie, Zofia sama poprawiała formułowanie w tłumaczeniu, żeby brzmiało bardziej biznesowo. To nie była dwunastolatka, to była profesjonalna tłumaczka. W pewnym momencie pan Schmidt powiedział coś szybko po niemiecku, używając technicznego żargonu, którego nawet doświadczony tłumacz mógłby mieć problem z przetłumaczeniem. Ale Zofia nawet nie zawahała się. Mówi, że ich system wymaga integracji A P I z protokołem REST i uwierzytelnianiem OAuth dwa zero. Przetłumaczyła spokojnie. Pyta, czy nasz system to obsługuje. Tomasz patrzył na nią z otwartymi ustami. Skąd dwunastolatka znała te terminy? Tak, odpowiedział szybko. Proszę powiedzieć, że nasz system w pełni obsługuje te protokoły i możemy dostarczyć dokumentację techniczną. Zofia przekazała to po niemiecku, używając właściwych terminów. Rozmowa trwała dalej. Pan Schmidt negocjował cenę, Tomasz kontrował. Zofia tłumaczyła każdą ofertę, każdy argument, każde ustępstwo.
W końcu po dwudziestu minutach pan Schmidt powiedział coś długiego po niemiecku. Zofia słuchała uważnie, robiąc notatki, a potem przetłumaczyła. Pan Schmidt mówi, że po tej rozmowie ma bardzo dobre wrażenie o profesjonalizmie firmy. Jest pod wrażeniem, że przygotowaliście państwo tak kompetentną tłumaczkę w tak krótkim czasie. Mówi, że to pokazuje, jak poważnie traktujecie tę współpracę. Jest gotowy podpisać kontrakt na warunkach, które właśnie uzgodniliście. Dokumenty zostaną wysłane mailem dzisiaj wieczorem do podpisu. Tomasz poczuł, jak fala ulgi przechodzi przez jego ciało. Kontrakt. Mieli kontrakt. Proszę mu podziękować, powiedział, i powiedzieć, że nie możemy się doczekać współpracy. Zofia przetłumaczyła. Wymienili jeszcze kilka uprzejmości, a potem rozmowa się zakończyła. Gdy Tomasz odłożył słuchawkę, cisza w biurze była absolutna. A potem Monika zaczęła klaskać. Małgorzata miała łzy w oczach. Tomasz patrzył na Zofię, dwunastoletnią dziewczynkę w szarej bluzie, która właśnie uratowała jego firmę. Skąd? Zaczął. Skąd ty to wszystko wiesz? Te terminy techniczne, ten profesjonalny język? Zofia wzruszyła ramionami, wyglądając nagle z powrotem jak zwykłe dziecko. Lubię czytać, powiedziała po prostu, i lubię języki. W domu czytam niemieckie artykuły o technologii. Oglądam niemieckie wykłady na YouTube. Po prostu, po prostu mnie to interesuje. Tomasz pokręcił głową w niedowierzaniu. To dziecko, ta niezwykła dziewczynka. Spojrzał na Małgorzatę, która stała przy drzwiach. Pani Kowalczyk, powiedział, nie wiem, jak pani dziękować. Pani córka właśnie uratowała kontrakt wart pięćdziesiąt milionów złotych. Uratowała miejsca pracy dwustu ludzi. Uratowała moją firmę. Małgorzata otworzyła usta, ale nie wiedziała, co powiedzieć. Proszę, kontynuował Tomasz, niech pani usiądzie. Obie. Musimy porozmawiać. Tomasz usiadł przy biurku, Małgorzata i Zofia na krzesłach naprzeciwko. Monika stała obok, wciąż w szoku. Zofiu, zaczął Tomasz, to, co dzisiaj zrobiłaś, było niezwykłe. Naprawdę niezwykłe. Większość dorosłych tłumaczy nie poradziłoby sobie tak dobrze. Zofia spuściła wzrok, zmieszana. Powiedz mi, kontynuował Tomasz, co chcesz robić w przyszłości? Jakie masz plany? Zofia zastanowiła się przez chwilę. Chciałabym studiować języki, powiedziała cicho, i może informatykę. Chciałabym pracować w międzynarodowej firmie, pomagać ludziom się komunikować. Ale, dodała jeszcze ciszej, to drogie. Studia, kursy językowe, wszystko. Mama pracuje bardzo ciężko, ale przerwała, nie chcąc powiedzieć więcej.
Tomasz spojrzał na Małgorzatę. Zobaczył w jej twarzy dumę z córki, ale też zobaczył zmęczenie, zmartwienie. Kobietę, która pracowała na dwóch etatach, żeby dać córce jak najlepsze życie. I wtedy Tomasz podjął decyzję. Pani Kowalczyk, powiedział, ile pani zarabia jako sprzątaczka? Małgorzata zawahała się, zmieszana pytaniem. Dwa tysiące pięćset złotych miesięcznie, odpowiedziała cicho. Od dzisiaj, powiedział Tomasz, będzie pani zarabiać pięć tysięcy jako koordynatorka obsługi budynku. Nowa pozycja, którą właśnie tworzę. Małgorzata patrzyła na niego w szoku. Ale, ale ja jestem tylko sprzątaczką. Jest pani matką, która wychowała genialne dziecko, przerwał jej Tomasz. Jest pani kobietą, która miała odwagę zaproponować pomoc, gdy wszyscy inni się poddali. To jest warte znacznie więcej niż pięć tysięcy, spojrzał na Zofię. A dla ciebie, młoda damo, mam inną propozycję. Wyciągnął wizytówkę i napisał na niej coś długopisem. To jest telefon do pani Anny Wiśniewskiej. Kieruję działem H R w mojej firmie. Od przyszłego tygodnia będziesz pracować dla nas jako tłumaczka na pół etatu. Będziesz tłumaczyć e-maile, dokumenty, czasami telefony, praca, którą możesz robić po szkole i w weekendy. Zapłacimy ci trzy tysiące złotych miesięcznie, kontynuował. I gdy skończysz osiemnaście lat i będziesz chciała studiować, firma sfinansuje twoje studia. Wszystkie koszty, czesne, książki, kursy językowe, wszystko pod jednym warunkiem, dodał, że będziesz utrzymywać świetne oceny i będziesz nadal pracować dla nas podczas studiów. Zofia patrzyła na niego z szeroko otwartymi oczami, nie mogąc uwierzyć. Naprawdę, wyszeptała. Naprawdę, uśmiechnął się Tomasz. Talent taki jak twój pojawia się raz na pokolenie. Byłbym głupcem, gdybym go zmarnował. Małgorzata zaczęła płakać cicho, próbując się powstrzymać, ale nie mogła. Przez całe życie pracowała ciężko, żeby dać córce szansę. I teraz ta szansa właśnie się pojawiła. Dziękuję, szlochała. Dziękuję tak bardzo. To ja dziękuję, odpowiedział Tomasz. Obydwie uratowałyście dzisiaj coś więcej niż kontrakt. Przypomniałyście mi, czym naprawdę jest ta firma. Nie chodzi o pieniądze, chodzi o ludzi, o talenty, o dawanie szans tym, którzy na nie zasługują. Miesiąc później, w piątkowe popołudnie, Tomasz przeszedł przez biuro, obserwując pracowników. Zatrzymał się przy jednym z mniejszych biurek w dziale tłumaczeń. Zofia siedziała tam, tłumacząc dokument z niemieckiego na polski. Miała teraz własne stanowisko pracy, własny komputer.
Tabliczkę z nazwiskiem na biurku. Zofia Kowalczyk, junior tłumaczka. Nosiła już nie szarą bluzę, ale elegancką białą koszulę. Włosy upięte profesjonalnie. Wyglądała jak młoda profesjonalistka. Jak ci idzie? Zapytał Tomasz. Zofia podniosła wzrok i uśmiechnęła się. Świetnie, panie Nowak. Właśnie kończę tłumaczenie propozycji dla klienta ze Szwajcarii. Dobrze, skinął głową Tomasz. A jak szkoła? Świetnie też, odpowiedziała Zofia. Mam same szóstki i zapisałam się na dodatkowy kurs angielskiego. Myślę, że przydałby mi się trzeci język. Tomasz zaśmiał się. Oczywiście, firma pokryje koszty kursu. Gdy odchodził, Monika podeszła do niego. Wie pan, powiedziała cicho, wszyscy w biurze mówią o Zofii. O tym, jak dwunastolatka uratowała największy kontrakt w historii firmy. To inspirujące. To prawda, zgodził się Tomasz. Ale to też przypomnienie. O czym? O tym, odpowiedział Tomasz, że talent nie zależy od wieku. Nie zależy od pochodzenia. Nie zależy od tego, ile zarabiają twoi rodzice. Zofia mogła spędzić całe życie jako córka sprzątaczki, nie mając szans na wykorzystanie swojego talentu. Ale los i jej odważna matka dali jej możliwość pokazania, co potrafi. I teraz, kontynuował, moja praca to upewnić się, że każdy pracownik w tej firmie, bez względu na pozycję, ma szansę pokazać swój talent. Czy to jest sprzątaczka, czy sekretarka, czy programista. Monika skinęła głową ze zrozumieniem. Rok później Nowak Technologies organizowało swoją doroczną galę firmową. Wielka sala balowa w hotelu Marriott, dwustu pracowników w eleganckich strojach. Dobre jedzenie, muzyka, atmosfera świętowania. Firma miała za sobą najlepszy rok w swojej historii. Kontrakt ze Schmidt G M B H otworzył drzwi do innych niemieckich klientów. Przychody wzrosły o sto pięćdziesiąt procent. Zatrudnili pięćdziesięciu nowych pracowników. Tomasz Nowak stał na scenie z mikrofonem, patrząc na swoich pracowników. Chciałbym podziękować wszystkim za niesamowity rok, zaczął. Ale jest jedna osoba, której szczególnie chcę podziękować. Osoba, bez której nic z tego by się nie stało. Rok temu stałem w moim biurze, patrząc na zegarek, wiedząc, że za kilka minut stracę najważniejszy kontrakt w historii firmy. Nie miałem tłumacza, nie miałem planu, nie miałem nadziei. A potem, kontynuował, ktoś wszedł do mojego biura i zaproponował pomoc. Sprzątaczka, którą większość z nas nawet nie znała z imienia.
Kobieta, która miała odwagę powiedzieć, moja córka może pomóc. Tomasz gestem wskazał na stół, gdzie siedziały Małgorzata i Zofia. Małgorzata Kowalczyk widziała problem i zaproponowała rozwiązanie. Nie myślała o tym, że to nie jej sprawa. Nie myślała o tym, że mogłaby zostać odrzucona. Po prostu chciała pomóc. A jej córka, Zofia, trzynastoletnia dziewczynka, uratowała kontrakt wart pięćdziesiąt milionów złotych. Tłumaczyła jak profesjonalistka. Zachowywała się jak doświadczona bizneswoman. Pokazała talent, który większość z nas nie zobaczy w całym swoim życiu. Wszyscy pracownicy zaczęli klaskać. Zofia zaczerwieniła się, patrząc w stół. Zofia pracuje teraz dla nas już rok, powiedział Tomasz, jako najmłodsza pracownica w historii firmy. I w tym roku przetłumaczyła ponad trzysta dokumentów. Prowadziła dziesiątki rozmów telefonicznych i zaczęła uczyć się trzeciego języka, angielskiego. Ale dzisiaj, dodał, chcę ogłosić coś nowego. Tomasz wyciągnął kopertę. Od przyszłego roku Nowak Technologies będzie sponsorować program stypendialny dla utalentowanych młodych ludzi z rodzin o niskich dochodach. Będziemy finansować kursy językowe, programistyczne, inżynierskie, cokolwiek, co pomoże im rozwinąć ich talenty. I nazwaliśmy ten program Stypendium Zofii Kowalczyk. Sala eksplodowała oklaskami. Zofia patrzyła na Tomasza z łzami w oczach. Małgorzata objęła córkę, również płacząc. Bo, kontynuował Tomasz, gdy oklaski ucichły, Zofia nauczyła nas wszystkich ważnej lekcji, że talent nie ma granic, że możliwości nie zależą od tego, kim są twoi rodzice ani ile zarabiają. Zależą tylko od tego, czy ktoś da ci szansę. I moja praca, nasza praca, to upewnić się, że każdy utalentowany młody człowiek dostanie tę szansę. Po gali Tomasz podszedł do stolika, gdzie siedziały Małgorzata i Zofia. Mogę? Zapytał, wskazując na wolne krzesło. Oczywiście, odpowiedziała Małgorzata. Tomasz usiadł i spojrzał na Zofię. Wiesz, powiedział, rok temu, gdy odebrałaś ten telefon, nie miałem pojęcia, co się stanie. Byłem zdesperowany, gotowy spróbować czegokolwiek. Ale ty, kontynuował, byłaś spokojna, pewna siebie, profesjonalna. Skąd to wzięłaś? Ta pewność siebie. Zofia zastanowiła się przez chwilę. Od mamy, odpowiedziała w końcu.
Mama zawsze pracowała ciężko. Nigdy nie narzekała, nigdy się nie poddawała. Zawsze mówiła mi, nieważne co robisz, ważne, żebyś robiła to najlepiej, jak potrafisz. Więc gdy sprzątała biura, robiła to najlepiej. Gdy gotowała obiad, robiła to najlepiej. I nauczyła mnie, że jeśli coś robię, powinienem robić to dobrze. Nawet jeśli się boję. Nawet jeśli myślę, że nie potrafię. Tomasz spojrzał na Małgorzatę z szacunkiem. Pani córka jest niezwykła, mom, powiedział. Ale to dlatego, że ma niezwykłą matkę. Małgorzata uśmiechnęła się przez łzy. Ja po prostu chciałam dać jej lepsze życie niż miałam ja, powiedziała. Chciałam, żeby miała możliwości, których ja nigdy nie miałam. I dała mi pani coś więcej, odpowiedział Tomasz. Dała mi pani lekcję o pokorze, o tym, że prawdziwa wartość człowieka nie jest w jego stanowisku czy pensji, jest w jego charakterze, w jego talentach, w jego gotowości do pomocy. Przed rokiem, kontynuował, gdyby ktoś mi powiedział, że sprzątaczka uratuje moją firmę, zaśmiałbym się. Myślałbym, że sprzątaczka to tylko ktoś, kto myje podłogi, ktoś nieważny, ale pani pokazała mi, że każdy jest ważny. Każdy ma coś wartościowego do zaoferowania. Trzeba tylko słuchać, trzeba tylko dawać szansę. O trzy lata później Zofia Kowalczyk skończyła szesnaście lat. Pracowała już w firmie przez cztery lata jako tłumaczka. Mówiła płynnie po niemiecku, angielsku i zaczynała uczyć się hiszpańskiego. Była w liceum o profilu językowym, najlepsza uczennica w klasie. Planowała studia na filologii germańskiej na Uniwersytecie Warszawskim. I wszystko było opłacone przez firmę. Dzięki stypendium, które dla niej stworzyli. Pewnego dnia Tomasz wezwał ją do swojego biura. To samo biuro, w którym cztery lata temu odebrała ten telefon. Siadaj, Zofiu, powiedział. Zofia usiadła, zastanawiając się, co się dzieje. Dostałem ofertę od firmy w Singapurze, zaczął Tomasz. Chcą, żebym otworzył tam oddział Nowak Technologies, azjatycki rynek technologiczny, ogromne możliwości. Ale to też ogromne wyzwanie, kontynuował. Będę potrzebował tam zespołu, najlepszych ludzi, ludzi, którym ufam. Spojrzał na Zofię. Gdy skończysz studia, powiedział, chciałbym, żebyś dołączyła do tego zespołu. Jako kierowniczka działu tłumaczeń i komunikacji międzykulturowej będziesz budować most między Polską a Azją.
Zofia patrzyła na niego z otwartymi ustami. Ale będę miała dopiero dwadzieścia dwa lata. Czy nie jestem za młoda? Tomasz zaśmiał się. Cztery lata temu miałaś dwanaście lat i uratowałaś kontrakt wart pięćdziesiąt milionów złotych. Myślę, że powinnaś przestać martwić się o wiek. Talent to talent, dodał. Bez względu na to, ile masz lat. Zofia uśmiechnęła się, łzy radości w oczach. Przyjmę tę ofertę, powiedziała. I obiecuję, że nie zawiodę. Wiem, że nie, odpowiedział Tomasz, bo jesteś córką Małgorzaty Kowalczyk, a Małgorzata nigdy nikogo nie zawiodła. Wieczorem Zofia wróciła do domu. Mieszkały teraz w lepszym mieszkaniu, trzypokojowym apartamencie w dobrej dzielnicy. Małgorzata nie pracowała już jako sprzątaczka. Była koordynatorką obsługi w całym budynku Nowak Technologies. Zarabiała siedem tysięcy miesięcznie. Zofia znalazła matkę w kuchni, przygotowującą obiad. Mamo, powiedziała, pamiętasz, jak cztery lata temu zaproponowałaś, żebym pomogła panu Nowakowi z tym telefonem? Oczywiście, odpowiedziała Małgorzata. Jak mogłabym zapomnieć? Bałam się wtedy, przyznała Zofia. Myślałam, że zrobię błąd, że wszystkich zawiodę. Ale ty powiedziałaś mi, żebym spróbowała, że zawsze powinienem dawać z siebie wszystko, bez względu na to, jak bardzo się boję. Zofia objęła matkę. I przez te cztery lata, no, kontynuowała, za każdym razem, gdy miałam trudne zadanie, za każdym razem, gdy myślałam, że nie dam rady, pamiętałam tamten dzień. Pamiętałam, że jeśli odważyłam się wtedy, mogę odważyć się znowu. Małgorzata przytulała córkę, również płacząc. Jestem z ciebie taka dumna, szeptała. Tak bardzo dumna. A ja jestem dumna z ciebie, odpowiedziała Zofia, bo nauczyłaś mnie, że praca nie jest tym, co robisz. Jest tym, jak to robisz. Z godnością, z dumą, z najlepszymi intencjami. I że nieważne, gdzie zaczynasz, dodała. Ważne, dokąd idziesz. Historia Zofii Kowalczyk rozeszła się po polskim świecie biznesu. Dwunastolatka, która uratowała kontrakt wart pięćdziesiąt milionów złotych. Córka sprzątaczki, która została kierowniczką w międzynarodowej firmie. Ale dla tych, którzy znali prawdziwą historię, nie chodziło o pieniądze, nie chodziło o stanowiska. Chodziło o to, że jedna matka miała odwagę zaproponować pomoc.
Że jedno dziecko miało odwagę spróbować i że jeden C E O miał mądrość, żeby dać szansę. Bo czasami największe sukcesy przychodzą z najmniej oczekiwanych miejsc. Czasami najlepsi pracownicy czekają w holu, podczas gdy ich matki sprzątają podłogi. Czasami wszystko, czego potrzebuje talent, to jedna szansa i dwadzieścia sekund odwagi.